Twój przewodnik po świecie języka angielskiego. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj opowiem Wam o przymiotnikach. Przymiotnik to jest wyraz, który odpowiada na pytanie jaki, jaka, jakie. Uczymy się go i już. Na moim blogu www.monikapodbielska.pl znajdziecie wpis o przymiotnikach, gdzie podsumowujemy sobie wszystkie podstawowe wiadomości. A przymiotników po prostu musimy się nauczyć, nauczyć się ich znaczenia i już. Chcę przez to powiedzieć, że nie ma tutaj zdrobnień, tak jak w języku polskim, na przykład mały, malutki, tylko po prostu każde zdrobnienie jest osobnym słowem, czyli small, mały, tiny, malutki. Dzisiaj opowiem Wam o przymiotnikach, które są dla nas o tyle trudne, że w zależności od końcówki, czyli ostatniej sylaby, zmieniają one nieco znaczenie, ale te znaczenia są ciągle bardzo podobne. Nie ma dużo tych przymiotników, ale warto zrozumieć, czym one się różnią. Chodzi tu o końcówki przymiotników ic i ical, na przykład economic albo economical. Tutaj wiele przymiotników ma takie końcówki i mają one innej możliwości już z inną podobną końcówką, ale jest właśnie kilka takich, które mają te dwie możliwości i sprawiają one uczącym się wiele, wiele problemów. Niektóre przymiotniki, które mają końcówkę ic, to energetic, energiczny, scientific, naukowy. Na przykład you are so energetic after drinking coffee. Jesteś taki energiczny po wypiciu kawy. You are so energetic after drinking coffee. I don't like reading scientific books. Nie lubię czytać książek naukowych. I don't like reading scientific books. Przymiotniki przykładowe z końcówką ical. Magical, magiczny, magical. The atmosphere during the dinner yesterday was so magical. Atmosfera podczas wczorajszego obiadu była taka magiczna. The atmosphere during the dinner yesterday was so magical. Mamy też przymiotnik na przykład political, polityczny. I don't like political discussions. Nie lubię dyskusji politycznych. I don't like political discussions. A te często mylone przymiotniki, o których chcę Wam dzisiaj powiedzieć, to dwa pierwsze, o których zaczniemy, economic i economical. Oba te słowa pochodzą od słowa economy, czyli coś związanego z ekonomią, gospodarką, a co oznaczają? Economic to coś związanego z gospodarką i ekonomią właśnie, a więc gospodarczy, ekonomiczny. I powiemy więc economic growth, wzrost gospodarczy, economic growth.
Economic crisis, kryzys gospodarczy. Economic crisis. Economic system, system ekonomiczny. Economic system. Bardzo podobny jego odpowiednik, czyli economical, oznacza po prostu oszczędny. A więc economical car, oszczędny samochód, czyli taki, który zużywa mało paliwa. Economical car. Economical use of energy. Oszczędne zużycie energii. Economical use of energy. Różnica jest więc znacząca, ale takich przymiotników jest trochę więcej. Na przykład kolejny z nich. Historic, historical. Historic to coś bardzo ważnego, przełomowego. My używamy tutaj często takiego określenia jak wiekopomny. Historic moment, przełomowy moment, który będzie zapamiętany, który coś zmienia. Historic moment. Historic lesson, przełomowa lekcja, która coś wniosła nowego, która też będzie zapamiętana. Historic lesson. Historical zaś to po prostu związany z historią i przeszłością. Na przykład historical weapon, stara broń, która kiedyś była używana. Historical weapon. Historical novel, powieść historyczna. Historical novel. Historical events, wydarzenia z historii. Historical events. I kolejne przymiotniki. Classic i classical. Classic oznacza coś typowego, dobrze znanego. Mówimy na przykład, że coś jest klasycznym przykładem czegoś. I ten klasyczny oznacza tutaj właśnie typowy, który wszyscy znają. A więc powiemy classic mistake, no to klasyczny przykład. Wszyscy tak robią. Classic mistake. Classic example. Classic example, klasyczny błąd. Classic symptoms, czyli klasyczne, typowe objawy, na przykład jakiejś choroby. Classic symptoms. I podobne bardzo słowo, podobny przymiotnik classical odnosi się do czegoś, co jest rzeczywiście bardzo stare, przeciwne do nowoczesności, do kultury antycznej. Tutaj będziemy się zwracać. Użyjemy właśnie tego słowa classical, żeby określić muzykę poważną, classical music, kulturę antyczną, classical culture, taniec tradycyjny, classical dance. A więc classical, coś, co jest bardzo stare, odnosi się do starej kultury sprzed wieków.
Kolejne przymiotniki. Electric, electrical. Jak myślicie, czym one się różnią? Electric odnosi się do wszystkich urządzeń, które muszą być podłączone do prądu, aby zadziałały. Chociaż zwykle albo często posiadają wersje, które też działają bez podłączenia do prądu. Co to może być? Na przykład gitara i powiemy electric guitar, bo jest też gitara klasyczna, której nie musimy podłączać do prądu, a ta nowoczesna wersja to właśnie gitara elektryczna, czyli electric guitar. Electric car, samochód elektryczny, electric car. Electric motor, silnik elektryczny, electric motor. Electric toothbrush, szczoteczka elektryczna, electric toothbrush. Electric kettle, czajnik elektryczny, electric screwdriver, czyli śrubokręt elektryczny, electric screwdriver. Electrical zaś są to wszystkie aspekty związane z elektrycznością, kiedy ogólnie opisujemy grupę produktów. Powiemy więc electrical equipment, sprzęt elektryczny, electrical equipment, ale jak już wymienimy konkretne z tych sprzętów, to właśnie będziemy określać je electric. Electrical devices, urządzenia elektryczne, electrical devices. Tutaj dodamy jeszcze do naszych dwóch przymiotników electric i electrical przymiotnik electronic, bo jest on bardzo blisko z nimi spokrewniony. A więc electronic są to urządzenia i grupy urządzeń, które oprócz tego, że są zasilane prądem, to dodatkowo posiadają także chipy lub tranzystory i w tym przypadku będziemy właśnie je określać, że takie urządzenia są electronic. I uwaga, przymiotnik electronical, bo gdzieś czasami niektórzy próbują go użyć, jest niepoprawny, nie istnieje i wyłącznie stosuje się formy electronic. Kolejne często mylone przymiotniki to comic i comical. Comical oznacza, że coś jest zabawne, śmieszne, absurdalne. Na przykład there is something comical about him. There is something comical about him. Jest w nim coś śmiesznego. Comic jest to określenie, które opisuje osoby lub rzeczy, które mają na celu nas rozśmieszyć albo odnoszą się do komedii. Powiemy więc he's a great comic actor. Jest wspaniałym aktorem komicznym. He's a great comic actor. This novel is both comic and tragic.
I to jest na tyle, jeżeli chodzi o przymiotniki, które chciałam Wam dzisiaj przedstawić, ale naprawdę bardzo, bardzo często są mylone i wiele osób nie rozumie, czym one się różnią. Czasami właśnie ta różnica jest taka niewielka i nie powoduje dużego problemu w zrozumieniu, w komunikacji, ale czasami rzeczywiście słychać, że jest tu duży błąd, szczególnie właśnie w tych dwóch pierwszych, czyli economic i economical. I czasami osoby, które pracują zawodowo, które biorą udział w różnych spotkaniach, muszą pamiętać, jaka jest różnica, bo wyraźnie się ją słyszy, jeżeli jest zastosowana niepoprawnie. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie i zapraszam na mojego Facebooka i Instagrama, gdzie możecie znaleźć różne ciekawostki językowe i koniecznie pobierzcie sobie kartę pracy z mojej strony www.monikapodbielska.pl do strony dzisiejszego odcinka numer 64, aby sprawdzić, czy jesteście wszystko w stanie już zastosować prawidłowo. Są tam właśnie zdania, w których należy użyć poszczególne przymiotniki i w ten sposób, mam nadzieję, będziecie mogli się ich nauczyć. Zobaczycie właśnie, jakie są konteksty, kiedy powinniśmy użyć którego i dzięki temu naprawdę można zapamiętać ich znaczenia i prawidłowego stosowania. Do dzieła więc i jestem przekonana, że szybko zapamiętacie te różnice i do usłyszenia. Pozdrawiam, Monika Podbielska.